Justyna, w niedzielę wystartowała nowa edycja Big Brothera. Teoretycznie oglądalność była rekordowa. Gdzieś w kuluarach mówi się o tym, że może pojawi się format z gwiazdami. Czy jeżeli dostałabyś propozycję, chciałabyś wejść na trzy miesiące do tego domu i pokazać się od tej swojej super strony, bo osobowościowo jesteś genialna?
Ojej, trzy miesiące to kurczę taki szmat czasu. E, nie wiem, nie jestem ci w stanie teraz powiedzieć na to pytanie, ale chyba nie.
A myślisz, że format Big Brothera byłby dla ciebie bezpieczniejszy niż taniec z gwiazdami? Bo w tańcu z gwiazdami, wiesz, wszyscy poznajemy twoją osobowość i każdy cię za nią chwali, a tam tylko i wyłącznie byś musiała być sobą. Myślisz, że poradziłabyś sobie w takim środowisku zamkniętym?
To znaczy sobą. No ja zawsze się staram być sobą i, i nie zmieniać się, czy to jestem w tańcu, czy gdzieś, gdzieś indziej. E, nie wiem, jakoś tak ten format nie jest, jest bliski mojemu sercu. E, chcę się rozwijać i chcę się uczyć czegoś nowego, no a nie wiem, czy tam, wiadomo, poznałabym też nowych ludzi, e, zobaczyła zupełnie pewnie siebie też z innej strony, ale nie wiem, czy to by mi dało też taki rozwój, o którym bym, o który, o który walczę.
A o jaki rozwój walczysz?
O pokonywanie różnych tam barier w swoim, w swoim mało że ciele, to w, w swojej głowie też, czy tam na przykład lęk wysokości, gdzie są jakieś unoszenia. To są małe sprawy, ale, ale jednak.
Po zakończeniu Tańca z Gwiazdami chciałabyś dostać swój program i go poprowadzić?
Pewnie, żebym chciała, kto by nie chciał.
Kulinarny Magda Gessler?
No nie, no kulinarne to wiadomo, ale y, też nie chcę się z nikim jakoś tak y, porównywać, bo ja jestem w tym wszystkim tak naprawdę nowa, i, a panią Magdę naprawdę podziwiam i, i szanuję.